Artemida. Artemida była bliźniaczą siostrą Apollina, córką nimfy Leto i Zeusa. Przyszła na świat o kilka chwil przed swoim bratem i od razu przystąpiła do pomocy matce przy porodzie, jako położna. Najwyraźniej dzieci greckich bogów dojrzewały wyjątkowo szybko. Ta historia tłumaczy, dlaczego Artemida czczona była przez starożytnych jako patronka położnych i płodności. Symbole. Płodność nie była jednak główną domeną bogini. Do historii przeszła jako doskonała łowczyni, patronka lasów i dzikich ostępów. Z tym też rodzajem płodności w przyrodzie była utożsamiana. Z dziką, nieprzewidywalną, zawsze odnawiającą się siłą twórczą. Nic więc dziwnego, że świętym zwierzęciem poświęconym bogini był jeleń, a także łania. Do jej atrybutów należały łuk i strzały. Przedstawiana zaś była jako łowczyni w wysoko wiązanych sandałach, w upiętych diademem włosach, z kołczanem strzał, w lekkiej, wygodnej szacie i w towarzystwie jelonka. Artemis i Ifigenia. Jednym z piękniejszych mitów, które pokazują dwoistą naturę bogini, jest mit o Ifigenii. Z jednej strony jest Artemis opiekunką dzikiej przyrody i życia, z drugiej natomiast bezwzględną łowczynią, która okrutnie karała tych, którzy wobec niej zawinili. Według jednej z wersji mitu wszystko zaczęło się właśnie, kiedy Agamemnon zabił podczas łowów pięknego jelenia, który schronił się przed łowczymi w świętym gaju. Urażona bogini zesłała więc na beocką Aulidę, miasto portowe, niesprzyjające wiatry, które uniemożliwiały Agamemnonowi rozpoczęcie wyprawy przeciw Troi. Kapłani próbowali różnych metod, żeby załagodzić jej gniew i przebłagać patronkę łowów. Jej odpowiedź była jednak bezwzględnie jasna. Chciała, żeby król poświęcił jej w ofierze swoją córkę Ifigenię. Przez dłuższą chwilę władca odrzucał tę myśl. Jednak kiedy rozczarowani i głodni łupów sojusznicy, którzy przybyli wesprzeć go w wojnie, zagrozili powrotem do domu, musiał ugiąć się przed wolą Artemidy. I tutaj mamy dwa równie rozpowszechnione zakończenia mitu. Jedno z nich mówi, że dziewczyna zginęła, jednak Ajschylos opowiada inne zakończenie tej historii, w którym bogini litościwie poświęca dziką łanię, porywając jednak Ifigenię jako swoją służkę. Artemis i Akteon. Jeśli okrutna natura bogini nie została wystarczająco jaskrawie przedstawiona w poprzednim z przytoczonych mitów, należy dokładnie wsłuchać się w mit o Akteonie. Ten nie pozostawia już żadnych wątpliwości co do tego, jakimi zasadami kieruje się przyroda, której Artemida przecież patronuje. Pewnego razu tebański książę Akteon, notabene wnuk Apolla, polował wraz z siedmioma ulubionymi psami w otaczających miasto lasach.
Miał tam również swoje ulubione miejsce, gdzie odpoczywał za każdym razem, kiedy zmęczył się łowami. Płaską skałę przy chłodnym leśnym jeziorku. I tym razem udał się w tamto miejsce, jednak okazało się, że jest już ono zajęte. W jeziorze pluskała się nago Artemis wraz z służącymi jej nimfami. Zaskoczony i zafascynowany Akteon nie tylko nie padł na kolana, ale nawet nie spuścił wzroku. Wpatrywał się jak zahipnotyzowany w piękną nagą boginię. Artemida prysnęła mu w odpowiedzi w twarz lodowatą wodą. Wtedy Akteon zrozumiał, że czas uciekać. Kiedy oddalił się już na bezpieczną odległość, spróbował przywołać swoje psy. Jednak z jego ust wydobył się tylko dziki ryk. Przerażony spojrzał w swoje odbicie w leśnym strumyku i zorientował się, że bogini przemieniła go w jelenia. Nie zdążył wyruszyć po pomoc, bo zwabione hałasem psy, z którymi przyjechał na polowanie, rzuciły się na niego i rozszarpały swojego pana, myśląc, że mają do czynienia z dzikim zwierzęciem. Artemis z Efezu. Wyjątkową formę przyjął kult bogini w Efezie. Posągi przedstawiające Artemis w tym azjatyckim mieście różniły się znacznie od tych z Peloponezu. Bogini przedstawiona była w murowanej koronie z setką odsłoniętych piersi. W Efezie bowiem cały maj rokrocznie poświęcany był w starożytności obchodom ku jej czci. W mieście znajdowała się również świątynia, która uchodziła za jeden z cudów starożytnego świata. Spalona została ona przez szewca Herostratesa, który tym niecnym występkiem chciał unieśmiertelnić swoje imię. Cel ten został zresztą zrealizowany, skoro można usłyszeć jego imię na YouTube. Spaloną świątynię Artemizjon chciał odbudować Aleksander Wielki. Efezjanie jednak odmówili słowami: nie godzi się, żeby jeden Bóg zlecał budowę świątyni innemu Bogu. Niemniej ostatecznie przybytek został odbudowany z ofiar wiernych. Kult Artemidy w Efezie zakończył się dopiero z nastaniem w Rzymie chrześcijaństwa.